25 maja głosuję na koalicję Sojusz Lewicy Demokratycznej i Unia Pracy. Wybieram kurs na zmianę.
To najważniejsza kadencja dla Unii Europejskiej. W momencie, gdy obywatele poddają pod wątpliwość słuszność jej istnienia, czas udowodnić, że bez Unii Europejskiej nasz rozwój może zostać wstrzymany. Naszym zadaniem będzie budowanie jedności w różnorodności, jednocześnie walcząc o polskie interesy w Unii Europejskiej, przede wszystkim te dotyczące gospodarki. Czas, by Unia Europejska była postrzegana jako instytucja, która pomaga, a nie utrudnia życie obywatelom. Europę w przyszłości widzę jako ostoję i strażniczkę praw człowieka, w której nasze dzieci mogą rozwijać się zgodnie ze swoimi marzeniami. Można to wszystko osiągnąć poprzez współpracę i chcę być w Unii Europejskiej jej orędowniczką. Moja Europa to Europa równych szans.
Sfinansowano ze środków KKW SLD-UP.